Jest czapka tył naprzód, są rękawiczki trylowe, jest karabin przez pierś przerzucony. O czym będzie film? No chyba jasne, nie? Odkładamy karabin, zdejmujemy rękawiczki. Film o Kyle'u Rittenhouse'ie i o jego sprawie. Sprawa dość znana, sprawa dość głośna, sprawa polityczna. Moim zdaniem sam wyrok słuszny, ponieważ Kyle był moim zdaniem niewinny, jeżeli chodzi o obronę konieczną w tej ostatniej fazie całego zajścia. Mógł się bronić, mógł strzelać, także wszystko no, teoretycznie zgodnie z prawem. I moim zdaniem ten wyrok jest słuszny i dowodzi, że na szczęście w USA można jeszcze użyć broni palnej do obrony. Koniecznej do obrony własnej, dzięki Bogu. E, kolejny wyrok e, mówiący, że jest jeszcze dobrze w USA. A mimo wielu, wielu innych spraw, które się tutaj dzieją, to mimo wszystko jeszcze można bandytę odstrzelić. Ale sprawa wcale nie jest taka jasna, nie jest taka prosta, jakby się mogło wydawać. W mediach słychać komentarze z jednej i z drugiej strony, i są to komentarze z kompletnie przeciwnych biegunów. Jedne mówią, że Kyle to kompletny morderca i w ogóle terrorysta, a z kolei z drugiej strony e, opinii publicznej są głosy, że Kyle to jakiś bohater e, i zrobił coś wspaniałego. Moim zdaniem e, prawda leży po środku, jak zwykle. E, I Kyle moim zdaniem zrobił więcej złego niż dobrego. E, więcej złego dla legalnej posiadaczek niepalnej, więcej złego dla przepisów, e, które będą, które wejdą w przyszłości, e, więc moim zdaniem no tutaj niestety minus dla Kyla. Kyle miał dużo szczęścia, ponieważ cała ta sprawa trafiła do sądu i już samo to świadczy, że nie było to zbyt jasne, coś tam wydarzyło, a i Kyle aby na pewno miał prawo się bronić. Sprawa polityczna oczywiście, wiadomo, ale nawet gdy sprawy są polityczne, natomiast są jasne, gdy ktoś stosował się dokładnie do, do przepisów prawa, no to mimo polityki są one odrzucane. W tym przypadku się nie stało, ponieważ no wszystko było takie mętne, i na końcu powiadomo, czy Kyle, aby na pewno mógł się bronić. Prokuratura próbowała udowodnić, że to Kyle był agresorem. Ja się z tym odrobinkę zgadzam. Może Kyle nie był prowokatorem, nie był nie, nie tej sytuacji. Natomiast był w miejscu, w którym być nie powinien. Miał 17 lat. W wieku 17 lat siedzi się w domu, a nie się łazi na, na jakieś tam demonstracje. To wiadomo, że będą krwawe, że będą, e, będą jakieś tam rozruby, i nie ładzi się na te demonstracje z giverą przewieszoną przez plecy. E, Kyle wyraźnie szukał dymu, ten dym znalazł. Co z tego wniknęło, widzieliście w sądzie. Kyle miał też fatę, dlatego że prokurator był kompletnym głąbem, robił wiele błędów, e, próbował łamać podstawowe konstytucyjne prawa e, Kyla, m.in. Odnosząc się do piątej poprawki w konstytucji, więc no Kyle miał szczęście. Prokurator gadał takie głupoty i robił takie błędy, że gdyby ława przy urzekła, że Kyle jest winny, to Kyle miał jeszcze furtkę zostawioną, żeby się odwołać od tego całego procesu i uznać proces za nieważny z powodów błędów prokuratury i z powodu mowy nienawiści prokuratury. Więc moim zdaniem wyglądało tak, jakby prokurator działał na korzyść Kyle'a. Kolejnym faktem Kayla było to, że miał ogarniętego sędziego, który nie pozwolił prokuraturze na jakieś tam zbyt wielkie wybryki. E, trzymał wszystko w ryzach, mało tego. Jeden z zarzutów Kayla, czyli nielegalne pisanie broni, zostało przez sędziego zinterpretowane na korzyść Kayla. Przepisy były niejasne, niedokładnie opisywały, kiedy. Osoba poniżej 18 roku życia może lub nie może posiadać broni. I na szczęście dla Kyla sędzia uznał, że Kyle tą broń przy sobie mógł mieć. Niestety w tym miejscu muszę powiedzieć, że te przepisy, teraz wynik, wynik procesu Kyla, będzie jedną ze spraw precedensowych. Będzie wykorzystywany w podobnych sprawach, że jednak osoby poniżej 18 roku życia mogą w pewnych przypadkach mieć broń przy sobie. Ale moim zdaniem ustawodawcy, dzięki temu, że Kyle odwalił, co odwalił, kapną się, że przepisy były niejasne i te przepisy zaostrzą, co będzie na niekorzyść dla legalnych posiadaczy broni w Wisconsin. Więc Kyle no, przyczynił się do tego, że przepisy są po prostu zaostrzone, moim zdaniem. Więc kolejna, kolejny błąd, kolejna bzdura, którą Kyle popełnił. Tacy ludzie jak Kyle są w USA, powiedzmy. Dość znani, nazwijmy to. To nie jest pierwszy przypadek, kiedy ktoś, kto nie umie się bronić, myśli, że zna przepisy, wykorzystuje je nie do końca moralnie na swoją korzyść i jest na linii łamania przepisów, jest w mediach. Pierwszym takim chyba bardzo głośnym przypadkiem był Zimmerman, który zastrzelił na Floridzie Trybuna Martina parę lat temu. Podobny przypadek. Gościu. Szukał dziury w całym, szukał dymu. Był jakimś tam samozwańczym ochroniarzem dzielnicy, Znalazł się na który chciał mu dać ryja, a ten zamiast się bronić, powiedzmy fizycznie, po prostu do tego młodego, strzelił. Niby wszystko zgodnie z prawem. Moim zdaniem niezgodne z moralnością normalnego człowieka. Podobnie parę tygodni temu była akcja w Teksasie: facet zastrzelił byłego męża swojej żony. Niby na swojej posiadłości, niby gości był agresorem, ale wszystko, jeżeli w sobie film, no moim zdaniem, nie było zgodne z moralnością. Zgodne z prawem? No tak, ale też no, dosłownie o, o, o włos od, od łamania prawa i no, taki gość, jak mówiłem, jest, jest w USA więcej. Jednym z nich był też Kyle który szukał dziury w całym. Są filmy sprzed całego decydentu, gdzie Kyle, chodzi jeszcze bez broni, parę dni wcześniej mówi że fajnie, bo gdyby miał broni, mógłby do ludzi strzelać. Do ludzi nie można strzelać w obronie mienia w Wisconsin. Są Stany, w których można, ale też jest to bardzo ściśle określone. Nie może sobie iść do sklepu i strzelić do kogoś za to, że coś kradnie. To, nie, to takie coś nie istnieje. Kyle myślał, że można. Na szczęście nie strzelił do nikogo kradnącego. Strzelił do kogoś, go atakował tu miał farta, że się bronił. Więc ta cała sprawa no nie jest wcale taka jasna, jaką wygląda. Nie było, wyrok nie był wcale taki jednoznaczny, nie był wcale taki oczywisty. Świadczy o tym też, że ława przysięgłych obradowała 3 dni. Gdy wyniki są oczywiste, gdy wyroki są oczywiste, to ławnicy obradują może kilka godzin. Tu obradowali kilka dni. Więc moim zdaniem wśród nich były jakieś tam sprzeczności. Nie wszyscy się zgadzali z, z tym wyrokiem. Nie wszyscy od początku myśleli, że kraj jest niewinny. Jak to wygląda środka? Jeżeli nie widzieliście, to polecam Wam stary amerykański film czarno-biały 12 gniewnych ludzi, to jest klasyka kina z gatunku pokazujący właśnie, jak wygląda jak wyglądają obrady rady ławników wewnątrz tego ich specjalnego pokoju. Film bardzo dobry, polecam serdecznie. Trochę wam wyjaśni w sprawę, właśnie też Kyla, jak to wygląda od środka, jak wygląda u ławników i dlaczego często trwają aż trzy dni. Więc moim zdaniem, no wyrok nie do końca jasny, nie do końca oczywisty. I Kyle miał, miał wielkiego farta. Oczywiście to nie koniec tej całej historii, ponieważ teraz zaczną się przepychanki w sądzie cywilnym. Kyle już powiedział, że będzie sądził, będzie się sądził z, z mediami o jego oczarnianie. Moim zdaniem wygra wiele procesów, dostanie szkodowanie, dostanie kasę, ale przegra moim zdaniem procesy cywilne, które wniosą osoby albo rodziny osób, które on ranił lub zabił. A w tym miejscu moim zdaniem przegra, tak samo jak przegrał na przykład O.J. Simpson. Mimo, że w sądzie karnym został uniewinniony z zarzutu zabójstwa swojej żony, to w sądzie cywilnym został, został skazany i musiał wypłacać odszkodowanie za zabójstwo rodzinie żony. Tak samo będzie moim zdaniem w przypadku Kyle'a. Będzie... Płacił odszkodowanie ludziom, których postrzelił oraz e, rodzinom ludzi, których zastrzelił. E, I to się nie ciągnęło przez lata. Do tego dodam oczywiście jeszcze nowe przepisy, które będą, które wejdą na skutek tego, że Kyle że wykorzystał jakieś tam luki w przepisach, czy coś, co było niejasno sformułowane, to też będzie poprawione. To też będzie się ciągnęło przez lata w jakichś tam sądach najwyższych i w innych miejscach. Więc to nie jest absolutnie koniec tej sprawy. E, będziemy o tym słyszeli dalej w mediach. Na pewno w USA, być może nie w Europie, ale w USA to się nie ciągnęło jeszcze długo, długo, długo. Więc, tak jak mówiłem, podsumowując, KL to nie żaden bohater, moim zdaniem. Miał farta, że wygrał. Wyrok słuszny, ale oparty na dość dużym szczęściu. Kyle zrobił więcej złego niż dobrego dla legalnych pisarzy broni, bo będą z tego no, niestety ostrzejsze przepisy. I to tyle. Mam nadzieję, że dość jasno wyjaśniłem wam w tym krótkim filmie, jak wygląda moje podejście i mój punkt widzenia na KL Lichtenhauser i na całą tą sprawę. Tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!